Francuski to taki przedziwny język, w którym największą robotę robią mikrosłówka i subtelne różnice. Na przykład, jeśli jedziesz zwiedzać tę biznesową część Paryża, musisz powiedzieć la Défense. Ans. Jeśli za bardzo zamkniesz to on, to wyjdzie Ci la défonce i poinformujesz Twojego rozmówcę, że jedziesz się nawalić. O samogłoskach nosowych i ważnych różnicach między nimi jest na tym kanale osobny film dokładnie tutaj, a dzisiaj zajmiemy się niedużym, ale bardzo przydatnym wyrażeniem. Opowiem Ci, jak po francusku powiedzieć trochę. Będzie książkowo, standardowo, ale i potocznie i mam nadzieję nawet zabawnie. Zupełnie przy okazji dowiesz się, co wspólnego z opowiadaniem o ilości ma włos i dlaczego od dzisiaj słowo szuja nie będzie Ci się kojarzyć tylko z typem spod ciemnej gwiazdy. Oglądaj, a w międzyczasie zostaw kciuka w górę i subskrybuj kanał, bo co tydzień pojawia się tutaj nowa lekcja francuskiego. Aby po francusku udanie powiedzieć trochę, potrzebujemy dwóch krótkich słów. Pierwsze z nich to takie stęknięcie un, un. Otwarte, zrelaksowane usta. To jakiś, jeden. Drugie ze słów to p, p. Usta trochę bardziej napięte, wysunięte ku przodowi. P. Dosłownie p znaczy mało, ale jedno mało to trochę. To pierwsza przeszkoda, która zwykle staje na drodze do pięknych zdań moim uczniom, dlatego że jesteśmy przyzwyczajeni do polskiego pojedynczego słowa, a mówiąc po francusku trzeba nam się przyzwyczaić do gęstszej ich obecności. Zobaczmy ten zwrot w akcji w kontekście. C'est un peu triste. To jest trochę smutne. C'est un peu triste. Je suis un peu fatiguée. Jestem trochę zmęczona. Je suis un peu fatiguée. Ces pâtes sont un peu froides. Ten makaron jest trochę zimny. Ces pâtes sont un peu froides. To było trochę, ale przed przymiotnikami. Triste, fatigué, froide. Czas przyjrzeć się takiemu trochę, które będzie znaczyło niewielka ilość czegoś. I do naszego duetu un peu na trzeciego przytuli się przyimek de. Ty wiesz już, że każdy francuski rzeczownik ma przyklejony do siebie rodzajnik. Un, le, la, de la.
Rodzajnik nie może sprzed rzeczownika tak po prostu wyparować jak sukienka Kopciuszka o północy. W wyrażeniach określających ilość rodzajniki zmieniają się jednak solidarnie w przyimek de, de lub jego skróconą wersję, jeśli stanie przed słowem zaczynającym się na samogłoskę. Wtedy de skróci się do d z apostrofem. Zobaczmy to na przykładach. Encore un peu de sucre, s'il vous plaît. Jeszcze trochę cukru poproszę. Encore un peu de sucre, s'il vous plaît. Un peu de temps et un peu de courage et ça ira. Un peu de temps et un peu de courage et ça ira. Jak w tej piosence Indili, która swego czasu była bardzo popularna w Polsce. Un peu d'amour, un brin de miel et je danse, danse. Czyli trochę miłości i odrobina miodu, dosłownie źdźbło miodu i tańczę, tańczę, tańczę. Swoją drogą z piosenek można wyłowić kawał gramatyki. Au fait, czyli przy okazji, napisałam książkę, która na przykładach z piosenek tłumaczy francuską gramatykę, słownictwo i wymowę. To następna stacja francuski i na stronie francuski.alt.pl podejrzysz ją w środku. 400 stron, setki ćwiczeń i praktyczny francuski do mówienia z sensem i jak człowiek od samych podstaw. Czegoś można mieć też jednak trochę za dużo. Wtedy na czwartego do tego językowego przekładańca przyczepi się słowo trop. Uwaga, czytane bez tej ostatniej spółgłoski P. Un peu trop de. Trochę za dużo czegoś. Il y a un peu trop de sucre dans ce café. W tej kawie jest trochę za dużo cukru. Il y a un peu trop de sucre dans ce café. Ça me prenait un peu trop de temps. To mi zabierało trochę za dużo czasu. Ça me prenait un peu trop de temps. C'est un peu trop cher. To jest trochę za drogie. C'est un peu trop cher. Chcesz nadać Twojemu zdaniu nieco potocznego sznytu? Mów, że coś jest owłosione. Serio. Słowo un poil, czyli dosłownie jeden włos, to potoczny synonim wyrażenia un peu. C'est un poil plus compliqué que ça.
To jest nieco bardziej skomplikowane. Ça reste quand même un poil mystérieux. To nadal jest nieco tajemnicze. Ça reste quand même un poil mystérieux. Je suis un poil fatiguée. Jestem ciut zmęczona. Je suis un poil fatiguée. Elle est un poil déçue. Ona jest ciut zawiedziona. Elle est un poil déçue. No i co z tą szują? Zastanawiasz się od wstępu do tego filmu, a ja już spieszę z odpowiedzią. W języku bardzo codziennym i potocznym Francuzi pożyczyli sobie z arabskiego słowo szuja, czytane dokładnie tak jak my mówimy w Polsce na jakiegoś zakapiora, tylko z akcentem na ostatnią sylabę. A szuja. To taka nasza ociupinka, deczko, ciut. W wiadomości do przyjaciółki albo w komentarzu pod filmem na YouTubie będzie jak znalazł. C'est un chouïa compliqué. Deczko to skomplikowane. Albo c'est un chouïa trop clair. To jest ciut za jasne. To w ramach powtórki, jak powiedzieć po francusku trochę na kilka różnych sposobów. Klasycznie un peu. Przed jakimś produktem, substancją, słowem rzeczownikiem un peu de. Jeśli czegoś jest trochę za dużo, powiemy un peu trop de. Potocznie to un poil, dosłownie jeden włos. A bardzo potocznie un chouïa, to takie nasze deczko. Teraz Twoja kolej. Napisz w komentarzu słowo albo zwrot z tej lekcji, który był dla Ciebie nowy. I przy okazji daj mi znać, jak Ci się ta lekcja podobała. Do zobaczenia la semaine prochaine w przyszłym tygodniu. A plus!